Ojciec pani Urszuli, urzędniczki z resortu sprawiedliwości od kilku miesięcy przetrzymywanej w areszcie, w rozmowie z naszą redakcją powiedział, że ma mocno utrudniony kontakt z córką. Listy docierają do niej z dużym opóźnieniem lub wcale, a ich treść jest cenzurowana. Kobieta przez ponad miesiąc nie mogła zmienić ubrania.
W momencie, kiedy prokuratorzy powstał zespół śledczy, który miał się zajmować właśnie między innymi i Solidarną Polską i Funduszem Sprawiedliwości, to już wtedy wydawało się, że mogą tego typu rzeczy zdarzyć się. No i faktycznie dwudziestego szóstego marca, akurat w dniu urodzin córki, szósta godzina rano, kilkunastu funkcjonariuszy z A B W wdziera się do domu, mało drzwi nie wywalą, prawda, córka schodzi, mówi otworzę, otworzę, natychmiast oczywiście rozbiegli się, szukają dokumentów, wszystkie tele, laptopy, tablety, nawet tablety wnuka szkolny zabrali. Tam był też, były no, komputery wszystkie, wszystkie pendrive'y, coś udało im się znaleźć, to wszystko zabierali. Musiała się rozbierać przy obecności czy pod okiem funkcjonariuszy, czy tych policjantów, tam przejść przez łaźnię, zabrali ubranie. Także te pierwsze godziny były no, taką, można powiedzieć, praktycznie udręką, wielką udręką. I nawet o tym nie wiedzieliśmy. Wiedzieliśmy, że jest ciężko, że tam jest, no, nie cackają się, tylko że no, jest to jakaś taka bardzo dziwna sytuacja, kiedy oprawcy wręcz znęcają się. No, czy nie chcę używać jakichś wielkich słów, ale to zaszokowało nas. To kontakt z córką jest mocno utrudniony. Listy praktycznie, albo jeśli docierają, to z bardzo dużym opóźnieniem rzędu czterech do sześciu tygodni. Na przykład ja wysłałem sześć listów do córki, to chyba tylko jeden dotarł. Reszta wszystko ląduje w szaf, szufladzie prokuratorów zespołu śledczego numer dwa. Tam są tacy jak pan Korneluk, pan, no już nie będę wymieniał pozostałych nazwisk, ale on to zdaje się głównie jemu podlegają ta grupa zespołu śledczego. Tam jeszcze jest pani prokurator Kowalska, która zdaje się też jest nielegalnym prokuratorem, bo tam nie było zgody pana prezydenta na, na tę nominację, także wydaje się, że wszystko jest to, co się dzieje, jest wyjątkowo nielegalne i niezgodne z prawem. Przez miesiąc, no więcej niż przez miesiąc czasu nie mogła zmienić nawet ubrania, ponieważ taka jest procedura, że wysyła zapotrzebowanie, taki talon do, do rodziny. Tam jest wyszczególnione, jakie tam przedmioty można do paczki złożyć. I faktycznie dopiero po sześciu tygodniach mogła zmienić ubranie, przebrać się. Także no, jeśli chodzi o jedzenie, to też raczej nie jest to jakieś bardzo wykwintne. Wiadomo, że te normy wyżywienia nie są. Co w ostatnim liście, jaki otrzymaliśmy, informuje, że dziesięć kilo straciła na wadze, także no pamiętam, że ksiądz Olszewski chyba szesnaście kilogramów stracił przez ten czas, także widać, że tam no nie jest to Takie wyżywienie, wyżywienie, które mogłoby, tak powiem, zapewnić właściwą, właściwe funkcjonowanie. W naszym kraju konstytucja nie obowiązuje, ustawy nie obowiązują, wyroki trybunałów, sądów. Decyduje o tym jakaś taka dzika chęć zemsty na ludziach, którzy no, najbardziej można powiedzieć podwładni. To są ludzie z zespołu z Ministerstwa Sprawiedliwości, czyli od ministra Ziobry i ministra Romanowskiego. Muszę powiedzieć, z wielką radością przyjęliśmy informację, że udało się posła Romanowskiego wyciągnąć, że nie docenili faktu, że jemu też przysługuje immunitet europejski i z wielkim wstydem, podkulając ogon, musieli pana posła Romanowskiego zwolnić. Ona no, przekazuje tak, że próbują wymusić na nią pewne zeznania, które by obciążały ich przełożonych, czyli posła Romanowskiego, posła Ziobrę, ale muszę powiedzieć, że córka jest bardzo taka twarda, ma, ma taki charakter, że się nie poddaje. Zresztą y, chciałem powiedzieć, że ona ma też i dobrą formację, bo i w tej chwili jest w Opus Dei, a przez wiele lat jeszcze Focolare była, także ma tą, ma tą, <laughs> ten kościec, bym powiedział, moralny, także wytrzyma to. Mówi, że jeszcze mówi, że bardziej się o nas martwi, czy my damy radę wytrzymać te wszystkie obciążenia. Przeprasza, że tyle problemów z, z nią jest, ale mówi, że tak, wytrzymam, jestem mocna, przecież jestem, tak do mnie pisze, twoją córką.